Witam, tym razem nie z lasu, ale z pól, łąk koło domu. W zeszłym roku boćki się kręciły tutaj bardzo często. Myślałem, że szukają jakiegoś gniazda albo miejsca, gdzie mogą zrobić gniazdo, a więc troszeczkę im pomogłem w tym. Otóż takie coś na słupie 120 średnicy powinno im wystarczyć. Trochę tam nawrzucałem gałązek takich od winogrona, poprzeplatałem to. No i zawiesiliśmy pospawane z prętów, z drutów. Co było koło domu leżało, to się przydało. Zobaczymy, czy coś w tym roku przyleci, czy ktoś się tu zadomowi. Jak będą jakieś pierwsze tutaj wizytacje bocianów, to nagram to i wrzucę.